Dzisiaj jest part 2 tego, jak rodzinka jedzie na urlopik. No, miało to być w tamtej części, ale no, mama do mnie dzwoniła i wyłączyłam ten telefon przez przypadek i w sensie mi się zatrzymał ten filmik i już nie mogłam dograć dalszej części, ale dobra, nieważne. Jeszcze muszę wziąć mój telefon. Okej, no to weźmiemy to już w tą torbę tą podręczną taką. W sensie, no, bo te torby idą do bagażnika. Ale nieważne. Idziemy. Dobra, dzieciaki, gotowi? Tak. Grawi, chodź! Albo dobra, weź jeszcze swojego pluszaczka, żebyś... Nie mieści się. Dobra, no tak, ty weź Grawi. Oliwka, schowaj sobie to tu. To ty weź tą przytulankę. Torba. Klucze. I ty weź jeszcze to, o, pełne ręce mamy. Dobra, jakoś się zabierzemy. To weź sobie Grawi jeszcze do gryzienia. I idziemy. Chodźcie. A no tak. I teraz zakluczamy. I wsiadamy do auta. Dobra, idziemy szybko do auta. <clears throat> Okej, to tak. Tu kładziemy bagaże. Dobra. Poczekaj, chodź, Grawi. Ty sobie na razie tutaj. Proszę. Proszę, tu to, tu masz to. To niech tu na razie wisi. Tą torbę tu. Bo Lila, ty masz wszystko w tej torbie, co ci potrzebne na razie. No tak, dobra. To jeszcze niech ma tu pluszaka. I tak. <clears throat> Tom, wy będziecie wyjmować pewnie coś z swoich plecaków, bo wy tam macie wszystko naraz. No. Okej. Albo dobra, jak tu już jest półeczka Grawi, to niech tu ma. Oj. Dobra. To siadajcie. Tu proszę wasze plecaki. O, jak to śmierdzi. Och, Oliwka, to pięknie pachnie.
Dobra. Zapalmy teraz światło, bo jedziemy w noc. W sensie jak jest ciemno. Ale schowaj ten telefon, Lilia. Od razu, gdy weszliśmy do samochodu, musisz patrzeć. No dobra. Okej, i wyruszamy. Mamo, a gdzie my jedziemy tak w ogóle? No, nie mogę wam powiedzieć, to jest niespodzianka. Och, tak jestem ciekawa. No ja też. No serio, no kiedy dojedziemy? Za 3 czy tam 4 godzinki, bo może będą korki i będziemy się zatrzymywać. Mamo, a co jak się zzyzygam? Och, Oliwka, nie zadawaj takich pytań. Ty nie masz choroby lokomocyjnej, nikt z was nie ma. No właśnie. Okej, jedziemy. 2 godziny później. O, dobra, może zatrzymamy się na jakieś siku czy coś? No możemy, tylko dopiero za pół godziny będzie stacja. Okej, i tak w sumie dzieci śpią, a mi się jeszcze tak bardzo nie chce. No dobra, no to dojedźmy jeszcze. No, dojedźmy do tej stacji. Okej. O, hej rodzice. O, hej Oliwcia, wstałaś już? No tak, bo mi się obudziłam. I no. Mogę się pobawić z Glawi? Ale Grawi też zasnęła. No, wszyscy prawie śpią. Aha, a kiedy będziemy? No, za tak 2 godzinki. A, no dobrze. No dobra, no to zatrzymajmy się. Okej, widzowie, i niestety tą część muszę skończyć, bo będę teraz gdzieś jechać. Ale nagram jeszcze trzecią część i przepraszam, że ta druga część jest taka krótka, ale obiecuję, że trzecia będzie dłuższa. Pa, pa!